Odmienny krajobraz spotykamy w położonych niżej Tatrach Zachodnich, a to dlatego, że ich geneza była nieco inna. Gdy dziewięćdziesiąt milionów lat temu w górnej kredzie Tatry Wysokie wynurzyły się z morza, w innych miejscach dno morskie się obniżyło i powstały zagłębienia, na przykład w rejonie dzisiejszej Doliny Goryczkowej, Giewontu i Czerwonych Wierchów. Jednocześnie w wyniku poziomego nacisku płyt litosfery duże połacie skał osadowych na terenie dzisiejszej Słowacji oderwały się od krystalicznego podłoża i przesunęły na północ, wypełniając powstałe zagłębienia. Te przemieszczające się poziomo warstwy skalne nazywamy płaszczowinami. Tej góry nie trzeba nikomu przedstawiać. Giewont jest chyba najbardziej znanym masywem górskim w Polsce, obecnym na połowie pocztówek z Zakopanego, przy czym tutaj widzimy go od strony południowo-wschodniej. Wybrałem to miejsce, ponieważ stąd lepiej widać jego budowę. Giewont, w przeciwieństwie do masywów Tatr Wysokich, zbudowany jest niemal w całości z morskich skał osadowych, piaskowców, zlepieńców, wapieni i dolomitów, z których tylko leżąca na samym spodzie część osadzała się tutaj. Większość skał tworzących Giewont to dwie ułożone jedna na drugiej płaszczowiny, które nasunęły się na to miejsce z terenu dzisiejszej Słowacji. Warstwy skał osadowych nie są ułożone tutaj poziomo, tylko są nachylone ku północy pod kątem osiemdziesięciu stopni, co oznacza, że płaszczowiny ułożone są niemal prostopadle do swojego pierwotnego położenia. Płaszczowiny utworzyły również w podgórskiej kotlinie pasmo wzniesień zwanych reglami, do których należą między innymi Gęsia Szyja, popularnej wśród narciarzy Nosal, Krokiew, na której zbudowana jest słynna skocznia narciarska, Sarnia Skała, Gruby Regiel czy Kościeliskie Kopki. W Eocenie, około trzydzieści pięć milionów lat temu, po okresie regresji morze znów zalało większość obszaru Tatr i płaszczowiny wraz z dolinami zostały pokryte nową warstwą skał osadowych, między innymi wapieni numulitowych. A skały wapienne, jak wiemy, ulegają wietrzeniu chemicznemu. Rozpuszcza je woda zawierająca dwutlenek węgla. Stąd na obszarze Tatr Zachodnich możemy podziwiać liczne powstałe w skałach wapiennych jaskinie. Ta, u której wylotu się znajdujemy, nazywana jaskinią Mylną, składa się z sal i korytarzy o łącznej długości ponad półtora kilometra, z czego trzystumetrowy odcinek udostępniony jest do zwiedzania. W promieniu kilku kilometrów znajduje się kilkaset innych jaskiń, z których najbardziej imponującą rozmiarami jest jaskinia Wielka Śnieżna w Dolinie Małej Łąki, o głębokości ponad osiemset metrów i długości korytarzy przekraczającej dwadzieścia trzy kilometry.
Większość jaskiń tatrzańskich nie jest udostępniona do zwiedzania, ponieważ poruszanie się wewnątrz nich jest niebezpieczne i wymaga specjalistycznego sprzętu i treningu. Zjawiska krasowe w Tatrach Zachodnich pozostawiły po sobie nie tylko jaskinie, ale nadały również niezwykle malowniczy charakter tutejszym dolinom rzecznym, których charakterystycznym elementem są przewężenia o pionowych ścianach zwane bramami. Spacery Doliną Kościeliską, Strążyską czy Chochołowską są mniej wymagające fizycznie niż wędrowanie po Tatrach Wysokich, a dostarczają również wielu niezwykłych wrażeń. Lodowce w Tatrach Zachodnich zmieniły rzeźbę terenu tylko w górnych odcinkach większych dolin – Kościeliskiej i Chochołowskiej.